Kurwa, swędzi głowa. Witam kochani bardzo serdecznie, z tej strony esu, witam was w pierwszym Q and A, a w zasadzie nie w pierwszym, ponieważ już wcześniej też był Q and A na tym kanale, ale pierwszy Q and A taki po wielkim powrocie, można powiedzieć, taki odświeżony. E, Pytania były zadawane, moi drodzy, na grupie Typowy Esu, na którą was serdecznie zapraszam. Wszystkie linki są oczywiście w opisie, także zapraszam was na Typowego Esa. Co jakiś czas będę tam rzucał specjalnego posta, w którym będziecie mogli zadać pytanie specjalnie dla mnie z, z dowolnej kategorii, czasem na poważnie, czasem nie na poważnie. Zresztą sami zobaczcie, wybrałem troszkę pytań. Postaram się, żeby Q and A nie ciągnęły się po cztery godziny albo po godzinę, tak jak zwykle Q and A się ciągną. Postaram się robić krótkie odcinki, e, ale przez to także jest jeden minus, mianowicie taki, że nie każde pytanie będę mógł wybrać, także przepraszam bardzo, nie bijcie. A tymczasem lecimy, słuchajcie, z pierwszym pytaniem. Do jakiej gry masz największy sentyment oraz przeciwnie, jakiej gry nie chcesz pamiętać? Otóż, moi drodzy, jeśli chodzi o grę, o jaką mam, mam, do jakiej, o jaką mam, mam, do jakiej... Jeśli chodzi o grę, do której mam największy sentyment, jest to zdecydowanie Silver, Neverhood i M D K dwa. Są to <laughs> praktycznie trzy gry, które są na równi dla mnie. Są to gry z mojego dzieciństwa, do których mam największy sentyment, największą nostalgię, największą men- melancholię, najmilej mi się o nich pamięta i jestem naprawdę do tej pory, każdego dnia, słuchajcie, staję przed lustrem i mówię do siebie: Esu, jestem z ciebie dumny, że nagrałeś z tych gier L P, czyli Let's Play. Moi drodzy, nagrałem z tych trzech gier L P i jestem naprawdę zadowolony, że wróciłem do tych gier. To były bardzo przyjemne czasy let's playowania na YouTubie i bardzo się cieszę, że na pewno wśród was znaleźli się tacy, którzy to oglądali. Także to są moje trzy gry, można powiedzieć, i ulubione. Ulubione, zdecydowanie ulubione. Jeśli chodzi o grę, której jednak nie chcę pamiętać, to nie mam takiej gry, ponieważ jeśli była jakaś gra, która była jakaś słaba albo coś w tym stylu, to po prostu jej nie pamiętam. Prosta sprawa. Czemu jesteś dzbanem, stuleją, amebą i kiedy to się zaczęło? Otóż bardzo dobre pytanie, sam nie wiem, kiedy to się zaczęło, słuchajcie, to wyszło po prostu naturalnie. Kiedy zaczynałem tworzyć na YouTubie, sprawa wyglądała tak, że wczuwałem się w gry, starałem się o merytoryczny y, przekaz informacji związanych z grą, z moją wiedzą o grach i tak dalej, i tak dalej. Działało to w miarę jako tako, póki miałem jakieś tam dobre gry, w które mogłem się wczuć. Później jakoś to zaczęło razem z tymi streamami, razem z tymi drunkplayami, z poznawaniem tych moich dziwnych YouTube'owych przyjaciół, to zaczęło jakoś odchodzić w niebyt i zacząłem być sobą. Polecam to uczucie. Aaaa! Także moi drodzy, bądźcie sobą, ponieważ mam wrażenie, że stałem się Że stałem się amebą, kiedy zacząłem być sobą. <laughs> W chuj smutne. Także moi drodzy, myślę, że od jakichś trzech lat, od jakichś dwóch lat prowadzę kanał już troszkę w inny sposób e, niż to było pięć lat temu. Kto oglądał pięć lat temu i kto ogląda teraz, myślę, że wie. Trochę się widownia przerzedziła, trochę inni ludzie zaczęli wchodzić na mój kanał, trochę inne żarty zaczęły się pojawić u mnie na kanale i trochę inny styl językowy pojawia się u mnie na streamach. Czy jestem zadowolony? Nie wiem, ale przejdźmy do kolejnego pytania, które też porusza trochę tą tematykę. Czy jesteś zadowolony ze swojej wieloletniej kariery, która sprowadza się do jedzenia dziwnych rzeczy za pieniądze, golenia pach i pokazywania swojego amebizmu? Zdecydowanie nie wiem, czy jestem zadowolony. Wiem, że chcielibyście, żebym powiedział, że jestem zadowolony i w zasadzie w pewnym sensie jestem zadowolony. W pewnym sensie y, cieszę się, ponieważ jest to dość oryginalne, jest to dość specyficzne poczucie humoru. Jednak są osoby i to w tysiącach, które to bawi i to jest dla mnie najważniejsze. Aczkolwiek jednak zawsze, słuchajcie, zawsze jest taka jedna mała myśl, która kryje się w głowie, czy na pewno te pięć lat to nie jest za dużo czasu, żeby rozwinąć kanał w taki sposób <laughs> oraz y, na taką jakby skalę, ponieważ skala nie jest zbyt duża. Wciąż mam e, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy tysiące widzów, które stoją w miejscu od dobrych paru lat. Wciąż mam takie same wyświetlenia i staram się już nie narzekać na to, staram się, słuchajcie, jednak wydobywać to, co jest dobre w tym kanale, e, cieszyć się z tego, co mam, z takiej widowni, a nie innej i przez to tak naprawdę jest trochę lżej na sercu i trochę lżej na umyśle i trochę przyjemniej się jednak tą pracę robi, czyli e, YouTubeowanie i streamowanie. Kolejne pytanie. Co lubisz robić oprócz grania? Dobre pytanie. <clears throat> Co lubię robić oprócz grania? Otóż, moi drodzy, przede wszystkim ostatnio się mega wkręciłem w podróżowanie autostopem. Przejechałem od Polski do Chorwacji razem z Wiktorią, czyli z A F, w te wakacje autostopem, z namiotem, z bardzo małym budżetem i moim zdaniem coś pięknego. Uzależniłem się od tego i na pewno kolejne wakacje też tak spędzę. Także polecam wam serdecznie. Jeśli chodzi o jakiś sport, wspinaczka to jest, to jest zdecydowanie to, co, to, co lubię. Ponieważ jak widzicie, nie mam za dużych mięśni, sami napisaliście klata jak u pirata albo sarkofag, ale wspinaczka jest świetną, świetnym sportem dla chudych ludzi, ponieważ po prostu ważę bardzo mało, więc bardzo łatwo jest mi się wspinać i na ściance, i w górach. Nie muszę ciągnąć wielkiej dupy i spasłego brzucha po ścianie, co jest bardzo ciężkie dla osób, które mają większą wagę i niezależnie czy umieśnionych, czy nieumięśnionych, jeśli ważysz sto kilo albo sto dwadzieścia, bardzo ciężko będzie ci się wspinać, naprawdę. Zaufaj mi. Jakbyś został bogiem mitologicznym, to co byś reprezentował? Jakie mityczne zwierzę byś ujeżdżał? Ujeżdżał.
Jak byłbyś ubrany, jaką bronią byś władał? Zdecydowanie widzę siebie jako satyra. Jeśli wiecie, co to satyr, to jest ten kozioł z takimi dziwnymi rogami i z taką kozią bródką. Już wcześniej widziałem siebie jako mitologiczne zwierzę satyra. Kiedyś nawet się nad tym zastanawiałem, jakim zwierzem mógłbym być. Czy lwem, kotem, żyrafą, czy coś takiego. Zdecydowanie byłbym mitycznym satyrem. Jaka broń? Nie wiem, może jakiś staw, może jakaś włócznia, coś w tym stylu. Czy coś bym ujeżdżał? No, ujeżdżałbym w sumie siebie, bo sam byłbym takim ujeżdżaczem. W zasadzie byłbym takim koniem z kopytami i bym sobie kopy, kopyta, kop, kopyć, kopycił. Czy propozycja gry z fanami innej niż Tibia wchodzi w grę? Jeśli tak, to jaka? To jest bardzo dobre pytanie, ale nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. Myślę, że wy jesteście w stanie na to odpowiedzieć. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to jakieś M M O R P G, ale z drugiej strony wiele osób pisało mi, że z M M O R P G jest sprawa taka, że ciężko utrzymać fabułę, ciężko utrzymać śmieszny i ciekawy klimat gry oraz streama albo serii, podczas kiedy trzeba na przykład zabić piętnaście yy, zwierząt alfa, pięć takich, zebrać pięć orzeszków i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy to razem robią. Nie wiem, jeśli macie jakąś propozycję dobrą na grę z widzami, napiszcie w komentarzach. Czy historia z odkurzaczem jest tak naprawdę o wiele mocniejsza, ale podaliście słabą wersję, żeby nikt nic nie podejrzewał? Czy rodzice wiedzą o twojej działalności i jakiego pozytywnego zjeba wykluli? X D? Tak, troszkę wiedzą, troszkę wiedzą, ale nie za dużo i staram się ich nie... Staram się ich nie wkręcać w szczegóły. <laughs> Chyba sami rozumiecie dlaczego. <laughs> Co ci się podoba najbardziej w robieniu streamów? Zdecydowanie interakcja. Zdecydowanie interakcja z wami, nic po nie, ponieważ streamy pozwalają na naprawdę poczucie tej więzi pomiędzy streamerem a widzem. E, jeśli ja nie robiłem streamów, słuchajcie, i robiłem serię na Let's Playe, e, to wyglądało to tak. Dostawałem, nagrywałem odcinek, sam do siebie mówiłem, sam do siebie mówiłem, do ekranu, do mikrofonu, wrzucałem to na YouTube'a po krótkim montażu. Na YouTubie wzbijały się wyświetlenia powiedzmy do dwóch tysięcy, trzech tysięcy, z czego było komentarzy dwadzieścia. dwadzieścia komentarzy, powiedzmy dwieście kciuków w górę albo sto kciuków w górę, więc wiedziałem, że stu osobom na pewno się to mocno podoba i piętnaście osób e, napisało jakiś komentarz, z czego trzy osoby to było pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej. A tutaj na streamach, słuchajcie, mam czat, który po prostu cały czas mi się rusza, cały czas widzę, że coś, coś, coś się tam dzieje, coś się tam dzieje, coś tam ludzie piszą i bardzo to jest motywujące, ponieważ człowiek czuje, czuje, że jest oglądany. I ostatnie pytanie, jak poznałeś A F? Na to pytanie już odpowiadałem, ale jako, zrobię wyjątek, ale jako, że ta seria jest tak jakby re, reaktywowana Q and A, to odpowiem na to jeszcze raz i będzie po prostu odpowiedź w pierwszym odcinku, więc będę mógł odsyłać wszystkich was do pierwszego odcinka, żeby w końcu się dowiedzieli, jak poznałem A F.
<clears throat> Także sprawa wygląda tak, krótka historia. A poznałem na takiej zasadzie, że nie znałem jej, ale, ale ją poznałem. <laughs> Nie znałem jej, streamowałem, słuchajcie, i akurat pech chciał, albo los chciał, albo szczęście chciało, że na tym streamie byłem najebany. Na tym streamie byłem trochę podpity, grałem na gitarze, miałem zdjętą koszulkę, grałem na gitarze, byłem trochę podpity, gadałem chyba z Bobrem albo z całą resztą i chyba grałem w Team Fortressa albo coś takiego, to był chyba jakiś drunk play. I wtedy pojawiła się A F, zaczęła do mnie coś pisać na czacie. Ja tak pomyślałem, no w sumie, w sumie czemu sobie nie zagadać, okej, może być fajna fanka. I zagadałem do niej, jej się bardzo podobała moja gra na gitarze z gołą klatą i z moimi wystającymi obojczykami. Piękna sprawa, polecam, polecam, polecam. Tak czy inaczej, sprawa wyglądała tak, że zaczęliśmy ze sobą najpierw konwersować przez skrzynkę YouTube'ową, kiedy jeszcze dało się konwersować przez skrzynkę YouTube'ową, bo teraz to jest po prostu jakiś koszmar e, po tych nowych update'ach. Potem zaczęliśmy pisać na Skype'ie, potem wzię-, wzięliśmy, e, zagraliśmy w jakiegoś tam Stalkera ze sobą na streamie, potem zrobiliśmy jakąś wspólną serię z Minecrafta, czy z czegoś tam, no a później już po prostu pojechałem do Szczecina, ona podjechała do Szczecina, w Szczecinie się spotkałem najpierw z Kamilem, zaimprezowaliśmy, ledwo wstałem yy, i niestety strasznie przypałowo, nie polecam tego temu nikomu, poszedłem na kacu na pierwsze spotkanie z, z dziewczyną wymarzoną. Jak widzicie, na szczęście moja osobowość i mój charakter uratowały sytuację i kac był niestraszny, daliśmy radę wysiedzieć w kinie, daliśmy radę porozmawiać, daliśmy radę pogadać ze sobą i tak dalej, i tak dalej. W kinie niestety, słuchajcie, siedzieliśmy na, na filmie, a ja miałem takiego kaca, że prawie się zżygałem, co było po prostu tragiczne, bo siedziałem cały czas sztywny, sztywny, myśląc, że zaraz się po prostu się uleje ze mnie y, te wczorajsze kebaby zapite alkoholem, które stawiał C T S G. <laughs> Pozdrawiamy, Kamil. Także, yy, także tak poznałem, słuchajcie, jak widzicie, wszystko jest ok, nawet na kacu da się z tego wyjść, yy, jeśli ma się tak błyskotliwą osobowość jak ja. To by było na tyle, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie jakieś kolejne pytania zadać, nie zadawajcie ich na dole. Nie, nie zadawajcie ich na dole, to nie jest, to nie, to nie, to nie jest, to jest, to nie jest miejsce na to. Miejsce na to jest na typowym esie, tam gdzie na was czekamy wszyscy razem i was ugościmy chlebem i solą. Także wbijajcie na typowego esa, link jest jak zawsze w opisie filmu i co jakiś czas na typowego będzie wrzucany post, będzie przypinany na górę i tam będzie Q and A, tym razem dwa, i tam będziecie mogli zadawać pytania, a ja znowu spróbuję wybrać jakieś. Jeśli twojego pytania nie było w tym filmie, bardzo was przepraszam, ale sami widzicie, obciąłem listę po prostu totalnie, a już mamy ponad piętnaście minut filmu. No, około piętnaście minut filmu. Także dziękuję, zakciukujcie film, jeśli wam się podobał i subskrybujcie kanał, i jeśli chcecie być na bieżąco i chcecie, żeby te materiały cały czas się wam fajnie pojawiały i żebyście nie przegapili, bo nie warto przegapiać. Także moi drodzy, dziękuję wam serdecznie, do zobaczenia i Cześć, cześć!